Jednego dnia zostawiłem wszystko, co mi zabierało tlen, czyli kobieta, papierosy i alkohol.
Okej, okej.
Eee, I... Znaczy nie zamierzam. Nie ma dla mnie to problemu. Ja lubię pijanych ludzi, bo lubię ich w, w chuj robić cały czas, im wkręcać jakieś głupoty. Ogólnie jakiej...
A to fajek też nie palisz, tak?
Jednego dnia wszystko.
Bo ja cię zawsze pamiętam z tych konferencji, że zawsze wychodzi palić i tak dalej i przed walką chyba też coś takiego było, nie?
Z papierosem.
Że, że jak przyjechałeś
No przed walką tą z Wrzoskiem i z Boxdelem, to nawet przecież chłopacy chyba z M M A kropka P L gdzieś tam mówili. To ja przecież po ważeniu to w Donaldzie byłem. To zobacz, ja dziewięć rund wtedy zapi...
po ważeniu dzień wcześniej.
Dzień przed tą walką, dwuwalką, nie?
No tak.
Z Boxdelem i z Wrzoskiem.
Okej.
A ich zlałem, no, jednej bramki. I tak czasem się zastanawiam, czy k***a, alkohol jakiś, to nie była jakaś odżywka dla mnie.
Okej.
<laughs>
A nie czujesz jakiejś potrzeby takiej sobie, sobie coś to rekompensować, skoro i rzuciłeś wszystkie swoje, nie wiem, wiesz, te uzależnienia takie i...
Właśnie wydaje mi się, że w tych kartach mam...
W sumie kobieta, no to, ale kobiety się znajdą nowe, nie? I tak dalej <laughs> w życiu, więc wiesz.
Jeżeli będzie potrzeba, to pewnie tak, ale... Ale no ja jakby jakoś tam miłość też jest u mnie na którymś miejscu, nie?
Okej.
Ja jakby, nie wiem, wydaje mi się, że mam dużą rodzinę, mam kogo kochać i jakoś tam mi wystarczy.
Okej.
Yy, nie wiem, to temat rzeka, lepiej o tym nie gadać.
Dobra, spoko, ale dostałem pytanie, czy ty więcej wyszedłeś na plus na tym pokerze, czy, czy na minus? Jak to jest?
Nie, ja sobie wszystko zapisuję. Ja uważam, że gram od y, stycznia tamtego roku. Kiedyś tam, wiesz, jakieś g-, to tak jak mój młodszy brat powiedział mi, Kasjusz, ty tak umiesz grać w pokera, że ty kur... rzucasz na jakąś stronę tysiąc dolarów i butelka whisky i dziesięć minut i tego nie ma. No to tak umiałem grać, tę zasadę znałem. A od tamtego roku, wiesz, do klubu tam poszedłem i gram sobie teraz ja pierwszy, jako pierwszy w historii, dwukrotnie ligę wygrałem. Zimową i teraz wiosenną i teraz w letniej jestem czwarty.
Okej.
A jeszcze są trzy turnieje, zobaczymy. Mam nadzieję, że się uda.
Okej.
Eee, no to gram, ale zapisuję sobie każde w, e, wpisowe, każdą wygraną. Wydaje mi się, że jak w Polsce bym zliczył, to ja jestem na lekki plus, ale ja, wiesz, dla mnie, no ja mam trochę teraz więcej gotówki i jak sobie pojadę na Bratysławę, to czasem są takie, wiesz, turnieje za dwadzieścia złotych.
Mhm.
Tu w Polsce, nie? No to ja w ogóle tam, wiesz, jak ja widzę gościa, który nie neguję, bo kiedyś też tak żyłem, że dwadzieścia złotych dla mnie to było dużo, bardzo dużo, nie? Ale teraz mogę sobie pozwolić, to ja przychodzę, stawiam ten stak za dwadzieścia złotych, all in. A oni, ale w karty nie spojrzałeś. Ja mówię, ja mam... A oni, wiesz, za te dwie dychy przyjdą i dla nich to jest całe życie, nie?
No tak.
No i oni się w... A ja mam dużą satysfakcję z wkurwienia ludzi takich przy stole, wiesz, tych skupionych.
<laughs> Zauważyłem.
I, i jak pojechałem na Bratysławę, tam był za sześćset euro z kolei. I ja tak samo robiłem jak za te dwie dychy.
Okay, a ty się z Ferrari kiedyś nie spotkałeś w ogóle na tych kartach? Coś takiego?
No raz tam graliśmy Henzapa, no to właśnie to było dużo przed, tak wiesz, no to znałem te zasady.
Polać jeszcze?
Można.
A właśnie, bo ty...
Dlatego teraz ci powiem, teraz jestem na minus trzydzieści koła.
Okej.
Tylko ja
Ale łącznie, tak? Za całe swoje granie takie życiowe, tak? Bo sobie zapi- zapisujesz.
łącznie, no. Znaczy, no w hazard, no to łącznie pół bani, ale to wiesz, w ruletę.
A właśnie, bo to przecież było coś takiego, że, że ty...
Tak, ale ja, ja super lubię takie doświadczenia. Każde negatywne, z każdej negatywnej rzeczy ja wyciągam plusy. Z hazardu też dużo plusów wy, wyjąłem i na biednego nie trafiło. Czuję się dobrze, bo nawet, nawet jak ktoś będzie miał problem z moich bliskich w hazardzie, to mu mogę powiedzieć całe etapy. Wiesz, o alkoholu też.
A ty uważasz na przykład, że hazard jest gorszy niż alkohol, czy te dwie używki traktujesz na równi? Sobie miałem ostatnio z przyjacielem, pozdrawiam czeskiego, taką rozmowę, bo on był kiedyś wjebany <clears throat> w hazard i właśnie tak mocno demonizował hazard kosztem alkoholu, ale potem przyznał taką prawdę, że oba, obie te rzeczy to jest totalne gówno.
No, ja uważam, że tak, to są totalne gówno. Ja na przykład zakończyłem yy, z kasynami. Jak poszedłem w pan pandemię, podchodzę do baru, wymienione już żetony, wszystko mam.
Mhm.
I yy, podchodzę do baru, mówię whisky z kolą. Ona, że w pandemii nie ma, nie?
Mhm.
A tak byłem z koleżanką wtedy, nie? Mu, mu taką bajerę miałem, podrywałem wtedy i mówię, chcesz poznać moją kochankę?
Mhm.
On, no zajera, no tak, nie? Ja ją do kasyna.
Mhm.
<laughs> I ty, ja tak się czułem nieswojo z tymi żetonami trzeźwy. Ja mówię tak, ja nie będę grał w taką głupią grę, jak ja jestem trzeźwy. Przecież na logikę to jest głupia gra, tam nigdy nie wygrasz, nie?
No tak.
I takie miałem, że musiałem się upić, logikę zaburzyć, żeby grać w tą głupią grę. I wtedy zrozumiałem, <laughs> o co w tym chodziło i już teraz jestem czasem w kasynach, jak jadę za granicę grać w te większe turnieje, bo w Polsce jest nielegalny poker, tylko są jakieś takie małe stawki za dwadzieścia złotych na przykład. No to jak na te większe stawki jestem w kasynach, a w ogóle mnie to nie kręci. Nie, ostatnio byłem z młodszym bratem, chciał zobaczyć, to wiesz, dałem mu, wymieniłem żetony i patrzyłem, jak se gra. W ogóle mnie to nie kręci. Tak samo wiesz, ja problemu wydaje mi się, czy z alkoholem, czy z tym kasynem też nie miałem. Yy, bo wiesz, przeważnie jak ktoś ma, no to u niego w domu nie może być alkoholu. U mnie w domu jest alkohol. Ale w ogóle, w ogóle mnie to nie kręci, wiesz, żeby łapać, wiesz, leżeć tam.
Okej, czyli ty masz tak, że po prostu... E, Okej. Że nie weźmiesz tego...
Nie, bo mnie to w ogóle, wiesz, nie, nie kręci. Dla mnie picie takiego drinka to jest bez sensu, bo kiedyś, no nie wiem, ja, ja to upijałem się po to właśnie, żeby, nie wiem, zaburzyć tą logikę, żeby jakieś, nie wiem, głupoty może, ale
Mhm. Chociaż muszę ci przyznać, że twoje pijackie live'y miały swój urok.